Jestem bardzo szczęśliwa. Gdyby ktoś mi dzisiaj zrobił stop klatkę i powiedział: Kasia, to co masz, to co udało ci się osiągnąć, to jak teraz się czujesz, to tak zostaje, to jestem szczęśliwa, może tak zostać.
Bardzo często zadaję to pytanie moim pacjentom i mówią tak, ale. Czyli już wiem, że no tak nie jest. Jak ktoś sobie zadaje takie pytanie, to już jest bardzo dobrze i ja w którymś momencie życia też zadałam sobie to pytanie. No i tak zaczął się mój rozwój i moje szczęśliwe życie.
Ja z całą odpowiedzialnością mówię, że tak. E, jeszcze może jakiś czas temu bym się zawahała, natomiast dzisiaj tak. E, i to dzięki wdzięczności, docenianiu tego, co mam dookoła, e, i dzięki ludziom, wokół których jestem.
Ja pytanie, czy jestem szczęśliwa, zadałam sobie jakieś trzy lata temu i uznałam, że nie jestem szczęśliwa i to doprowadziło mnie na terapię do Ewy, która też zadała mi to pytanie i myślę, że dobrą odpowiedzią jest pytanie na pytanie, a czym jest dla ciebie szczęście? Bo dla każdego z nas jest czymś innym i ja z pełną świadomością mogę powiedzieć, że tak, jestem szczęśliwa, natomiast coś jeszcze bym poprawiła, nie byłabym sobą, gdyby nie. Jest szczęście, myślę, że to jest uczucie. Z tego, co pamiętam, emocje są takim nagłym dosyć wyrzutem e, jakiejś energii, natomiast szczęście to jest takie długotrwałe, spokojne, stabilne uczucie. Wydaje mi się, że takie poczucie, że wszystko jest tak, jak być powinno, że wszystko jest na swoim miejscu, że dzieje się tak, jak, jak ma się dziać. I chyba bardzo jest to połączone z takim poczuciem też pewności siebie, z takiego wewnętrznego spokoju. Dla mnie, dla mnie myślę, że to jest kluczowe w ogóle, żeby zacząć pracę nad sobą, w sensie najpierw odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jestem szczęśliwy, tak lub nie, natomiast zacząć pracę nad sobą i później właśnie podejmować decyzję, czym jest dla mnie szczęście, przejść ten cały proces, bo no nie da się tego zrobić w jeden dzień.
Ale wiesz co, powiedziałaś, Ola, bardzo ważną rzecz. Ja myślę, że nigdy się nie będzie szczęśliwym, jak się nie będzie miało tego balansu wewnętrznego i tej pewności siebie. I, e, i oczywiście dla, to, co powiedziałaś, tak, że dla każdego szczęście będzie trochę inne, e, bo rozmawiałyśmy o tym, że dla kogoś szczęście to jak będzie stabilność finansowa, tak, dla kogoś szczęście jak będziemy zdrowi, dla kogoś szczęście jak, nie wiem, będziemy szczupli. Natomiast My możemy mieć różne, różne gdzieś tam, być na różnym poziomie, tak, nie wiem, zawodowym, możemy bardzo różnie wyglądać i to jest super, że, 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 że każdy, każdy wygląda inaczej, ale będziemy ze sobą szczęśliwi, tak? W sensie będziemy ze sobą się dobrze czuli i to jest, i to jest to, bo bez tego szczęścia być nie może.
Dziewczyny, no zgadzam się z Wami w stu procentach i myślę, tu Ola bardzo dałaś mi też do myślenia właśnie, to, to jest to szczęście dla każdego z nas. I tak myślę, że każdy z nas jest po swojemu szczęśliwy. Natomiast to, co jest ważne, tak jak dla mnie, to żeby każdy z nas się zastanowił, to co uwalnia Twoje szczęście. Bo myślę, że często myślimy, jak spełniać oczekiwania innych, jak spełniać oczekiwania całego świata, a właśnie coraz mniej myślimy o tym, to co nam daje to poczucie szczęścia. A oceniamy się według skali innych, nie według swojej. I wyzwolenie się z tego, to już myślę, że to, to jest taki pierwszy krok, bo dla mnie szczęście to jest też taki autentyzm, że ja żyję według swoich wartości zgodnie ze swoimi wartościami, podejmuję decyzje, idę do przodu. I to dla mnie był taki największy krok przełomowy, a drugi to było to, jak zaczęłam pracować bardzo z wdzięcznością i z docenianiem tego, co mam. Czyli jeżeli mam po imprezie górę naczyń w, w kuchni do zmycia, no mam zmywarkę, okej, to nie narzekam, że mam do pozmywania górę naczyń, tylko sobie myślę, że super, że mam tylu znajomych i mnie odwiedzają. I takie przekierowanie z narzekania na docenianie naprawdę uwolniło we mnie bardzo dużo takiego poczucia szczęścia z tego, co mam, żeby po prostu mieć takie zadowolenie na co dzień w życiu.
Ja, słuchajcie, chcę podbić to, że szczęście jest w nas, że to jest w środku. Bardzo dużo osób szuka tego na zewnątrz, żeby mieć dużo pieniędzy, żeby mieć luksusowy samochód, bardzo duży dom, wyjeżdżać na wakacje na Bali i jeszcze potem na narty do Francji, no i nadal nie mają tego szczęścia i tak wyjeżdżają i tak kupują, a szczęścia nie ma. Czyli no zdecydowanie szczęście jest w nas. Na pewno połączone z uczuciem to, co Ola mówiła, harmonii i takiego spokoju, to ja też tutaj jak najbardziej się z tym zgadzam. Dużo osób, ja to na terapiach słyszę, mówi, będę szczęśliwa jak schudnę, tak? Gdyby nie moja praca, to byłabym szczęśliwa. No więc zdecydowanie ja myślę sobie, że to już dzisiaj, teraz, co ja mogę zrobić, żeby był ten naj-, najmniejszy kroczek, że właśnie na przykład doceniam, jest fajny dzień, jem śniadanie z rodziną, już dzisiaj jestem szczęśliwa.
A pracę mam zmienić, tak? To też prawda.
Cieszyć się, słuchajcie, z takich małych rzeczy, bo i to, co powiedziała Aga, bardzo fajnie, żeby otworzyć, co otwiera mnie na szczęście, ale też z drugiej strony też bym się zastanowiła, co powoduje, że jestem nieszczęśliwa, bo zobaczcie, też możemy jakby szukać tego szczęścia, ale jeżeli wyeliminujemy te, to właśnie tak jak mówisz o tej pracy, wyeliminujemy te rzeczy, które sprawiają, że nie jesteśmy szczęśliwe, szczęśliwi, no to też otwieramy wtedy drogę na to szczęście.
Mhm.
No bo po co robić coś dla kogoś? Tutaj Aga powiedziałaś bardzo ważną rzecz. My bardzo często, to dzisiaj w takich czasach żyjemy, porównujemy się do kogoś. Nie ma tej granicy, kiedy już jest koniec. Po prostu przespa- przestańmy, tak? E, pomyślmy, czego nie lubimy, e, w których e, obszarach jesteśmy nieszczęśliwe i zmieńmy te obszary i wtedy tak naprawdę to nasze szczęście wewnętrzne się, się pojawi.
Tak, ja jeszcze tylko dodam, że właśnie to docenianie najmniejszych rzeczy, czasami pomyślmy sobie, jakby nam tego wszystkiego z dnia na dzień zabrakło, to wtedy jakbyśmy docenili to, co mamy. Także nie doprowadzajmy do sytuacji, kiedy wszystko stracimy, ale miejmy już te odrobinę szczęścia naszego takiego codziennego z tego, co mamy. I tak jak mówię, no każdy z nas, ja myślę, że różnorodność jest ogromna. Ja często też Ewa mówi, że na terapiach dziewczyny mówią, że będę szczęśliwa jak schudnę. Ja często też pytam, a faktycznie jak będziesz mieć to Porsche i wyjedziesz na Zanzibar, czy to już będzie twoje spełnienie szczęścia? I czy myślisz, że wszyscy identyfikują w taki sposób szczęście, tak? Bo no i okazuje się, że no, to wcale nie, bo po tym, że ktoś wyjedzie na Zanzibar czy kupi sobie Porsche, kryje się, że ma ogrom kredytów, za które za chwilę będzie rwał włosy z głowy, żeby je spłacić. Więc pytanie, czy to jest właśnie to szczęście, jeżeli ja prowadzę właśnie procesy też coachingowe. Także okazuje się, że często szczęście zostaje przewartościowane. Także to też o tym.
Aga, ale jeszcze pozwolę, pozwolę sobie...
Dzisiaj, żeby... Mhm. Ja mam jedno zdanie, słuchajcie, żeby to robić dzisiaj, nie mówić sobie jutro, na wiosnę, jak zrobi się cieplej, tylko naprawdę dzisiaj.
No. Ja tylko chciałam, słuchajcie, nadmienić, że bo to, co Aga powiedziałaś o tym, że czasami mamy, mamy wszystko i nadal to nie jest to, tak? Albo to, co Ewa mówiła, żeby nie szukać tego na zewnątrz. Ja jak przyszłam do Ewy, to ja jej powiedziałam, że jestem nieszczęśliwa w momencie, kiedy miałam odhaczone wszystkie rzeczy z listy. Więc to nie jest tak, że mi wybitnie czegoś brakowało. Ja miałam wszystkie rzeczy, które sobie założyłam, bo miałam pracę, prowadziłam własną firmę, miałam męża, miałam mieszkanie, czy miałam, w sensie nadal mam męża, nadal mam mieszkanie, pracę i tak dalej. Natomiast nadal nie czułam tego szczęścia, więc no to czasem takie zewnętrzne szukanie bywa zgubne. Zastanówmy się nad sobą wewnętrznie.
Dokładnie.
Szczęście to stan umysłu, a nie portfela.
Dokładnie.